Pragnę ciepło i bardzo serdecznie powitać wszystkich pielgrzymów. Bardzo serdecznie witam tu na Górze Chełmskiej Ekscelencję księdza biskupa Stanisława Stefanka. Księże biskupie, w Twoje pastorskie posługiwanie wpisana jest głęboka służba rodzinie. Byłeś i jesteś zawsze tam, gdzie jest rodzina, kościół domowy. Cieszymy się ogromnie, że dzisiaj, gdy rodziny przybyły na spotkanie z Maryją tu na Górę Chełmską, by jeszcze raz razem z nią dziękować Bogu za czterdzieści lat tego domu, którym jest Kościół Diecezjalny Koszalińsko-Kołobrzeski, jesteś pośród nas.
Usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego.